Hej, hej, hej kochani, witam Was na dzisiejszym odcinku z megaliniami. Tak jak Wam wczoraj zapowiadałam, stary mi kupił megalinię, żebym sobie podrapała. <laughs> No tych linii to już mam od ciula y, drapania było, i... ale, ale bardzo mi miło. Y, ładnie mu podziękowałam, więc teraz, żeby tylko wygrana jakaś wpadła, będzie super. Czternasteczka, no megalinię z numerem czternastym ostatnimi czasy polubiłam. Yy, mam nadzieję, że one dalej będą mnie lubić i u mnie też coś fajnego wpadnie. Bo na zdrapmasach właśnie czternastka w liniach, gdzie w życiu bym nie postawiła na czternastkę, dały mi wygraną. Dzisiaj mamy pranie y, pościelowe. Y, pranie pościelowe, pranie firanek, pranie wszystkiego, więc ciągle pralka, pralka. Wróciłam. I czego szukam? <laughs> Monety. No, także jest jedno wielkie pranie wszystkiego. Ja mam w, na wczorajszym odcinku Wam mówiłam, że zaraz będę nagrywać te linie. No i to zaraz prze... jakby się przesunęło tak o dwie godzinki, ale i tak ten sam dzień nagrywek. Jakby w liniach już wprawę mam, cyk, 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 drapie, drapie. Ale i tak dalej pomijam. Pomijam, bo lubię. O, tak <laughs> będę mówić. Jakby w razie ktoś miał z tym jakikolwiek problem. Prezenciory mamy. No, mogliby dać prezent. Mój rekord w tej zdrapie to jest stuwa. Więc jakby nam się udało coś fajnego wydrapać, o sto czterdzieści, dwieście, pięćset czterdzieści, to by był nowy rekord. Chcemy, chcemy ten rekord, tak? No ja wiem, że chcemy. Ja na pewno chcę. Mm, dalej szukamy łodzi. Aczkolwiek wierzę, że stary dobrą rękę ma, że coś mi tutaj przyniósł. Nawet zwrocik. O, łódź, łódź, łódź. I jeszcze tutaj mamy arbuzik, rower. O, jeszcze tu. Okej. Piórko. Mamy listki, piórka nie widzę. Kolejny symbol to jest klucz. Trzymajcie kciuki, żeby coś fajnego wpadło i żeby było co oglądać. <laughs> O, jest listek, a listków jest troszeczkę. Ym, Tutaj, okej. I tutaj. No powiem wam, zobaczcie. Brakuje nam żółwia, albo kłódki, albo loda, albo diamentu, żeby wpadła wygrana. Więc jak na razie jest dobrze. O, jeszcze tu omijak się wkradł. Tutaj mamy aparat, ale aparatu nie widzę. Dalej mamy gronko. O, ja się położyłam na chwilę, żeby sobie poleżeć. Stary mówi, no już chodź nagrywać, chodź nagrywać. Mimo że się pierzy dalej. Ciągle. Bo tu chciał się walnąć na moje miejsce. Przyznaj się. O.
Ej, po pierwsze to nie jestem stary,
Po pierwsze tak, chciałbyś.
a po drugie bardzo chciałaś podrapać.
Po drugie, po drugie, y, y, miś marzyciel, tak.
Hm.
<laughs> No co?
Ej, czemu mi się przekomarzysz?
Nie przekomarzam się, chciałam poleżeć i ty mówisz drap, drap, zdrapki, wygraj.
Poleżysz sobie zaraz, pod, pozrelaksujesz się.
No bo, no bo on mówi tak, drap megalinię, może będziemy bogaci, wygrasz coś.
Ej,
Jedziemy wszędzie, pojedziemy, drap, drap. No i, no wiecie, no nawet jak człowiek nie chce, no to, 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 to chce.
nie chcę, to musi.
To nie to, że nawet jak nie chcesz, to chcesz wtedy, no nie? Z taką motywacją wygramy dużo, dużo pieniędzy, milionów
Mhm. Mhm.
na jakąś podróż. O matko, no to wtedy jedziemy do Anglii. Pierwszy nasz przystanek to jest Anglia.
Mhm.
I jak wygramy w zdrapce dużo, dużo, dużo.
I dokładnie gdzie?
Dokładnie gdzie? No, do zamku Harry'ego Pottera. <laughs> Nigdzie indziej.
Mhm. Mhm.
O, i jeszcze zwerbujemy Ewcie na kawkę. I jeszcze mam tutaj jedną widzkę Biak, Beatkę. Też zwerbujemy na kawkę, bo już jak będziemy... Chociaż w sumie ja nie wiem, jak to działa. Nigdy za granicą nie byłam. Jakby jestem mało, mało innojęzyczna. Polski mi starczy. I nie wiem, czy tam jest... I nie wiem, czy tam y, jest coś takiego, że mm, jakieś tam dzielnice i tak dalej, że to jest bardzo duża odległość, bo jeżeli tak, nie będę już zatrzymywać na tą pralkę, bo już po prostu nie mam siły. Dobrze, kochani, ja do Was już wróciłam, yy, bo już się całkowicie skończyło pranko, bo już mnie to tak strasznie denerwowało. Yy, I na bank to będzie bardzo słychać na filmiku, nawet tego nie przesłuchiwałam. Yy, bo kurczę, no ja na przykład jak słyszę odkurzacz albo pralkę, to usypiam. A nie chciałabym, żebyście mi usnęli na, odcinku. <laughs> Tylko żebyście mi kibicowali. Yy, wiecie co, kochani? Jest taka strona do wypełniania ankiet. I z tych ankiet można tam, no niby grosiki, ale coś tam zarobić. No i czasami jak człowiek ma chwilę, e, tak jak ja czasami mam chwilę, to sobie wchodzę i te ankiety e, wypełniam. Mhm. Jak ktoś z Was będzie chciał, żebym Wam powiedziała, co to jest za apka, to dajcie znać, to Wam w komentarzu odpiszę. Bo teraz jak na telefonie nagrywam, to nie mam jak tego sprawdzić. Naszyjnik. Oj, naszyjnik dał nam piękną linię. Super. Bardzo się cieszę. Widzicie, ta czternastka jest dla mnie naprawdę szczęśliwa. Mega, mega się cieszę. Wiecie, nawet jak to będzie tylko zwrocik, to i tak się bardzo cieszę. Flaminga pominęłam. Yy, pierścionka pominęłam. No, pewnie tam dużo tych omijaków porobiłam. <laughs> Okej. Jeszcze tak sobie szybko zerknę, że czegoś nie ominęłam. Diamenciora nie było, mógłby wpaść. Klucz był, klucz pominęłam, widzicie? Kosteczki. Kosteczek nie było. Dobra, dwa symbole do końca. Mamy popcorn. A mógłby wpaść lód albo właśnie diament, ale by było pięknie. Dobra, popcorn tylko jeden i ostatnia szansa to jest korona. Ale korona nam tutaj nic nie daje. Zobaczymy, czy jest ten. No nie ma. Byłoby zbyt pięknie. <laughs> I tutaj sobie jeszcze raz zobaczymy. Naszyjnik był, piłka była i pierścioneczek był, a wygrana to dwie dyszki, czyli zwrocik. Mamy B B B. Także super. Pierwsza zdrapeczka z jednego punktu nam się zwróciła. To był numerek czternasty. Teraz mamy siódemeczkę. Stary miał trzymać kciuki, ale usnął. Więc no trudno się <laughs> mówi. No i jest, jest szansa właśnie, żeby wpadła jakaś wygrana, bo to jest zupełnie inny punkt. I on tak poszedł, wziął, potem stwierdził, że jeszcze jedną by wziął, no to był gdzie indziej, chyba w Żabce był. I wziął drugą, nie wiem, która jest, y, jedna na pewno była na stacji paliw brana, bo odbierał na stacji paliw paczkę, a druga była chyba z Żabki. Ale aż tak, wiecie, ja to się ucieszyłam i nie będę tam wypytywać, a gdzie kupiłeś, gdzie, gdzie, gdzie? <laughs> Wiem tylko mniej więcej, gdzie był. Diamencior. O, widzicie, tam by nam się przydał ten diament. Ale może i tutaj będzie taki potrzebny. O, to już się gorzej drapie. Jakaś taka jest jakby, jak to wam powiedzieć, maślana. O, gwiazdę zgubiłam.
Mhm. Słoneczko. No nie widzę słoneczka. Podkowę mamy tu. I tutaj. Mhm. O, tutaj jak pięknie. Trzy pod rząd. Ok. Teraz szukamy klucza, ale nie widzę. Piłka. Mhm. Flaming. Jest flaming, dobrze. Łódź. Mhm, mhm. Mamy tutaj łódź. No i nie widzę więcej. Teraz kokos. Mhm. Powiem wam, że te czternastki, no nie wiem. <laughs> Zrobiłabym taki test czternastek, ale nie chcę ryzykować. Mhm. No i zobaczcie, ta zdrapa jest za dwie dyszki. Jest dużo drapania. O, klapek nam tylko brakuje do linii. Jest dużo drapania i tylko dwie dyszki, tak? O, zdążyłam zatrzymać, zanim kichnęłam. <laughs> A y, te kosmiczne siedem, to tam mało co jest tego drapania. Szybko, szybko, szybko się drapie i no nie, no nie. Powiem wam, że ja patrzyłam na tą zdrapkę, czy by jej nie wziąć i nie zdrapać na kanale, ale bardzo do mnie nie przemawia. Premiera wyszła fajnie. Na innych kanałach y, ta zdrapeczka to tam, wiecie, no, no nawet nieźle idzie. Ale za trzy dyszki, jak już bym miała coś kupywać, to, to krzyżówkę kupię. Muszę, w sumie właśnie muszę pokupywać trochę zdrapek, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze się nie będę śpieszyła. Tak jak sobie rozmawialiśmy, takie będą odcinki wpadać w lutym i już.
Podkowa. Teraz sobie musimy skończyć te paczuchy, co mamy. Mamy aparat. I ja też troszeczkę bym chciała sobie odpocząć. <laughs> Nie przypuszczałam, że kiedykolwiek powiem, że, że za dużo zdrapek drapię. Mamy naszyjnik. Ale jak tak się dużo drapie, to, to no... Dużo, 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 dużo tego, bo matko boska. Jeszcze tego jest trochę. Dalej mamy żółwika. Żółwik jest tu. No i już. Taki smutny żółwik. Cytryna. No mogłoby coś jeszcze dać. Wszystko, co wydrapię, to i tak jest mój plus, bo ja za to nie płaciłam. Ale staremu by było miło, jak go będę budzić, jak za chwilę skończę drapać. Mm, to na pewno będzie się pytał, ile, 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 ile. No on się zawsze pyta. <laughs> Autko. Jeszcze tu, a łódź? Łódź była omijak. Mhm. Dobra, więcej autka nie widzę. Gronko. No z owoców to ananas albo arbuzik ewentualnie. O ile arbuz jest owocem. Mm. Nie no, winogrona w ogóle nie widzę. Teraz mamy zegar. I zegara też nie widzę nigdzie. Mm, Biedronka. No chciałabym mieć na kanale dolara. Jakby mógłby zaszczycić nas swoją obecnością. Ale zrobili paskudniki. Pewnie będzie wszędzie jednego symbolu brakować. Na tyle, o ile się da. Lody. Lody mamy tu i tu. Widzicie? Jeden, jeden. Hmm. A sakiewki nie było? Nie. Lody mamy też tu i tutaj. I na dole nic. Dwa ostatnie symbole. Mamy piórko, czyli tutaj też jednego <laughs> brakuje. No, ta będzie takim totalnym trolem.
Albo mega wygraną, czyli totalny troll. Tęcza, no właśnie. Tej tęczy nam brakowało. Zobaczcie, po jednym symbolu. A nie tutaj troszeczkę więcej. Mm, tęczy nie mamy, dolara pewnie też nie. No nie, mamy perłę za osiem dyszek, a tutaj mamy E, E D, czyli pustaczek. No ale mimo wszystko na dwie zdrapeczki numerek czternasty dał nam linijkę, czyli jest dwie dyszki wygranej. Mimo wszystko się cieszę, bo to jest jakby nie było mój plus. Mm, no i co, dziękuję, że wpadliście, obejrzeliście. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę się podobało, chociaż tyle. <laughs> I zapraszam Was jutro na kolejny odcinek ze zdrapeczkami waszymi. Z kolejną paczuchą startujemy, także trzymajcie mocno kciuki. Do zobaczenia, miłego dzionka. Pa, pa, pa.